Cześć, witajcie, z tej strony alekso dwa tysiące dziesięć, a dzisiaj zagramy sobie w grę Stray, w której będziemy słodkim, małym kotem. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do gry. Bardzo ładna oprawa graficzna. Naprawdę ładna gierka. Jak na to, że gram na komputerze. Słabym komputerze, to naprawdę ładna gierka. No jak widzicie, jesteśmy takim słodkim kotem. Możemy wchodzić w interakcję z innymi kotami. Słodkie, naprawdę. <laughs> Słodkie. Mam nadzieję, że będzie mi się przyjemnie w to grało. A wam przyjemnie oglądało. Jeszcze z tą mogę wejść w interakcję? Dobra, widzę, że tutaj się wszyscy, wszystkie, wszyscy nasi pobratymcy kładą. My tu się zaraz położymy. Ale najpierw się przejdziemy. Access Control System. Tutaj nie mogę wejść. Jestem kotem, jeszcze nie mam umiejętności otwierania drzwi. Więc cóż, przyjrzymy się. Ale ładny księżyc. Przynajmniej myślę, że to księżyc, a chyba to jest księżyc. Dobra, kładziemy się. Bardzo kojące dźwięki. Dźwięk deszczu. Ja tam lubię.
Poszliśmy spać na kartonie. Co nasz kot robił dwa metry dalej? Ktoś miał lekki sen. Za murem. Cóż, idziemy. Chodźcie, koty. Są tutaj wszyscy nasi pobratymcy? Lewy alt. Generalnie powinno się w tą grę grać na padzie, ale gram na klawiaturze, bo nie mam żadnego pada, który byłby kompatybilny z moim pecetem. Ha, fajnie. Nie, naprawdę, te interakcje z otoczeniem i z naszymi pobratymcami są słodkie. Patrzcie, jaka wielka rura. Teraz się jej przyjrzymy. Mogę się napić? Tak. Dobra, napojony jesteś, idziemy dalej. Chodźcie. Ale wielka rura. Co to mam? A, już nie mam, dobra. Myślałem, że jakaś interakcja. Okej, trzeba po rurach. E, co ja się tak kręcę? Nie mogę wycelować. O, dobra. O, pyk.
Dobra. Dobra. Nie, naprawdę fajna, przyjemna gierka. Spokojnie się zapowiada. Chciałem się rozejrzeć. A, dobra, pod prawym przyciskiem myszy mam rozglądanie się. No i sobie tak powoli idziemy, spokojnie, z naszymi pobratymcami. Tak przyjemnie. Wybaczcie, ale optymalizacja na moim komputerze trochę cierpi i mo- mogą wystąpić małe lagi. O. Okej. Coś, na co nie mam wpływu. Skacz. Kitku. Skacz. Kitku! Kocie! Nie ma to jak zacząć grę od porządnego gruchnięcia o ziemię. Trzeba iść. O nie. Kocie, nie, nie upadaj. Upadł. No, więc... Zaczęliśmy od porządnego gruchnięcia o ziemię i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Czy to były wielkie kleszcze? Tak, to na pewno były wielkie kleszcze. Ja się nie przewidziałem, prawda?
Wiem, jak wyglądają kleszcze, to na pewno musiał być kleszcz. O, już mogę chodzić normalnie. Dobra, wchodźmy, zanim to się zamknie za nami. Ach. Martwe miasto. O, mówiłem, że kleszcze. Zmutowane kleszcze. Pyk. Co się patrzysz? Okej. Jak na razie kleszcze znikają. Cóż. Uciekają nam, kleszcze się nas boją. Help. Help i tam mam iść, dobra. Czy pan jest mieszkańcem tego miasta? Od niego to już się chyba nie dowiemy. No i tak sprawnie jak kot. Follow me. No dobra. A mam jakiś wybór? Hmm. Co to? Wiadro. No raczej tam nie wejdę. Ja bym się skłaniał ku temu, że muszę chyba wziąć to wiadro. Bo jakbym zrzucił sobie to wiadro tam, to chyba wiatrak się wtedy zatrzyma. Mam nadzieję. Dobra, nie podejdźmy za blisko. Puszki z farbą. Mogę je zrzucać. Muszę je zrzucić. Skoro jesteśmy kotem, musimy zrzucić puszki.
Ciemno. Mhm. Chyba muszę tam gdzieś skoczyć. Mogę tam skoczyć? Chyba muszę. Może muszę gdzieś indziej stanąć? O, tutaj musiałem stanąć. Wow. O Jezu, jaka perspektywa. Zrzućmy cię. Okej. Dziwnie się steruje pod taką perspektywą. Szczególnie, że jesteśmy kotem. I pyk. O Jezu. O Boże, optymalizacja cierpi na moim komputerze. Dobra, może się to poprawi. Ej, w ogóle zostawiam ślady po farbie. Haha, lol. Jak fajnie. O, mogę się napić. Idziemy w dół. Kleszcze. Więcej kleszczy. Boże, mieszkańca zżerają. Dobiłem go. Mam wyrzuty sumienia. Okej, idziemy sobie na spokojnie. O, jakaś... coś na co nie ma wpływu. Dzień dobry. To nie wróży dobrze. Oj, to nie wróży dobrze. O Jezu. Kleszcze chcą mnie zjeść. A! Zostawcie mnie. Jesteście kleszczami.
A, kleszcze mnie biją! A, zostawcie mojego kota! A, znajdźcie sobie własnego kota! Biegnij, kocie! Do przodu! Skacz! A, a, kleszcze mnie biją. Boże! To było okropne. O, zgasiłem światło. Swoim miałknięciem. O Boże, tam trzeba iść, okej, dobra. Mogę tam doskoczyć? A, tutaj sobie doskoczę, tak przyjemnie, powoli. Ej, nie, ale naprawdę okropne, okropne. Przerażające. Deska. My mamy złe... E... Okej. Miał. W górę. Coś mogę tutaj zrobić? O, no patrz, jaki mądry kot. Sobie most zrobiliśmy. Mm, ale gdzie teraz? Aha. A, tam. Wchodzimy. Miał. Tam, jak tam mam iść. Aha. Mogę na to skoczyć. Ale to nic mi nie daje. A muszę wejść tam? No tak, muszę wejść tam, bo to nie ma innej drogi. Jakbym sobie popchnął tą beczkę, to może teraz? No i oczywiście. Tam jest jakiś dolar. A tam mam skoczyć. Nie wiem, nie widzę świateł.
No oczywiście, muszą do mnie pisać, kiedy akurat nagrywam. O Jezu. Ja już myślałem, że ja coś zwaliłem. Ja już myślałem, że mój kot spadnie. Myślałem, że coś zwaliłem i umrę, zaliczę śmierć. Myślałem, że zaliczę sobie śmierć. Ale nie. To było... Miało być. Ale że wiadro nie utrzymało kota? A, tam mamy, dobra. Wiadro kota nie utrzymało? To musi być naprawdę ciężki kot, skoro go wiadro nie wytrzymało. Nie, dobra, mo- może... Może wiadro mniej waży niż kot. Nie wiem, nie mam kota. Mhm, dobra, ta tutaj. Po balustradzie. Teraz na to. W ogóle, ale smog. My jesteśmy w jakimś... Nie wiem, gdzie możemy być, ale jest tutaj dużo smogu. Znaczy, pomijam już fakt, że jedyne formy życia, jakie spotkaliśmy poza naszymi pobratymcami, to były kleszcze. Ogromne kleszcze. Nie wiem jak wy, ale ja uważam, że tutaj ludzi już nie ma chyba. W sensie już jakiś byśmy chyba spotkali. Ale coś w sumie patrzy na nas przez kamerę. Może miałknę? A, tutaj mam iść. Wiadro. A, to nie wiadro. To jakieś... Nie wiem co. Coś, co nie jest nam potrzebne. Po co ja to w ogóle zrobiłem? Eh. Skok wiary? Ej, ja nie mogę tam skoczyć. A mogę jednak. Mieszkanie. Mieszkanie. Potrzebuję pomocy. Coś mu próbujemy odpisać. Mądrego.
Otwórz... A, on otwórz drzwi. Aktywuj i znajdź obudowę. Dobra, muszę znaleźć obudowę. Ale najpierw parę kocich spraw. Zamknął za nami. Mhm. Mhm. Muszę to kliknąć? Spacja. O! Mam to! I co teraz? I to chyba będzie trzeba wpinać tutaj. O, dokładnie. Jesteśmy mądrym kotem. Musimy znaleźć cztery takie. Eee, tam jest jedna obudowa. Znaczy nie wiem, co to jest. Jakiś mikroprocesor? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Ale taka przyjemna muzyczka. Tak spokojnie tutaj. Nie, no fajnie. Aha. A gdzie może być ta... A, tu jest czwarta. I pyk. A, no tak muszę tam podejść. Coś nam otworzyło. No dla kogoś życie nie było łaskawe. Umarł na siedząco. I pyk zrzucone. Mam to wziąć? Biorę. Jak ja to w ogóle trzymam? A, tak, dobra. B dwanaście. Albo B jeden przez dwa. Nie wiem. B dwanaście. Czyli albo mówimy na niego B dwanaście, albo B dwanaście. B dwanaście. Co masz mi do powiedzenia? No tak, bo co może zrobić kot?
Tak, jestem kotem. Aha. Aha. No będę ci mówił B dwanaście, bo nie mam jak ci mówić inaczej. No tak, tak. Okej. Aha. No zajmij się tym. Mogę z tą, mogę nim sterować. No idę za tobą. Co muszę założyć? Że to? O. Wszedł we mnie. Naszemu kotu się to chyba nie podoba. <laughs> Okej. Panel wyposażenia. O, mam klucze. Fajnie. Okej. Okej, więc myślę, że tutaj sobie zakończymy nasz pierwszy odcinek z gry Stray. Jeżeli wam się spodobało, dajcie suba, lajka, napiszcie komentarz, co tam chcecie. Trzymajcie się, cześć!